Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Heroes 3 modzie Hota z kampanii Wodzy Infanie z misji Tarred and Feathered w kolejnym odcinku. No i dobra. W tym odcinku ja już tu sobie nic porobiłem. No, tu by się przydałoby iść. Wreszcie. Ale najpierw chcę i tak zdobyć te miejskie portale. Czy ja dam radę z nim znowu? Chyba nie. No właśnie, możliwe trzeba będzie tutaj większą armię sobie zrobić. Że jak ja chcę większą armię, to muszę to tymi pajacami to zbierać. A tu mam ich przecież. No to dobra, to ja pozbędę się ich. Oczywiście, że debilizmem. Gdybyśmy chcieli tam walczyć. Aha, ci nie zabijesz. Zabijesz lub nie, ci potrzebuję więcej ważek. No. No i dobra, to ja teraz to sobie dam. A, ci ty sięgniesz się, no to weź sobie. Wróć, wait, def, L. I potrzebuję po prostu więcej tych i tych. No. Ja wszystkich wziąć debilów. A ty sobie tu siedź na dupie. Tu jest jedna populacja. Odbudujmy to, to się przyda. A tu nic nie mogę, tu mam wsio, co potrzebuję, no i czekamy. Ten chuj chce wypłynąć, żeby zaatakować mi pusty zamek. No to ty musisz iść od razu tam. Ja tobą, bo zabiorę dodatek jeszcze ludów. Ciebie. Dobra, weź zabierz, weź... Ani nie bierz butów, idź tam. Bo oni inaczej nie potrafią się tchórz grać. Tak, dobrze wiem, że tu zechce wypłynąć.
A ty musisz tam iść. Zostań, ty się tu cofnij i ja sobie poczekam. No właśnie. Ten tchórz inaczej nie potrafi walczyć niż na tchórzu. Co on robi, to nie jest <clears throat> fair ani uczciwe, tylko tak grają tchórze. Dobra. Ty sobie tu siedź na dupie, a ja bym musiał to... Nie. To wykupić. No i dobra. Ja sobie wezmę ciebie jeszcze. Aha. Już nie atakuje. Czekaj, bo on coś musi tu przypłynąć. Pokaż, czym ty to byś. Nie! Ciebie to mogę załatwić bez trudu. No właśnie. Ja swoim głównym tutaj już jestem. Ja to sobie wezmę przy okazji. I dobra, zupgrade'ujmy pierwsze. No i weź tu sobie poczekaj. No, to atakuje zamek, żeby walczyć na wieżach. No, a to kto nagle na krąg zimna. A, muszę i tak zaatakować, mi ją załatwi. Tak, wiem, bo jest wymysł. A wy nie atakujcie. No. Nie. Tchórz zakosi zamki i ucieka. Żebym tylko nie miał armii sobie do zyskania. A ten tchórz tutaj płynie po ten zamek, on jest darmowy. A ja sobie to odzyskałem. Tego tchórza muszę jakoś próbować rozwalić. No właśnie. Nie, bo on znowu debilizmem chce iść. Bo znowu zostawieni. A, pewnie znowu będzie oszustwo. I to znowu mam wczytywać. Znaczy oszustwa twoje. Niby myślisz tylko ruch. Nie, tym razem bez tego oszustwa. No to dobra. Aha.
Z ustawieniem tym razem. Załatw. Prawie załatwiasz. Wiem, bo Fred cały czas używa rozproszenia, żeby na tchórza atakować łucznika. Muszę na ustawienie. Zamiast 10 to mam 13, 13, 15, dobra. Pomóż. No i pokonany tchórz. No i proszę bardzo. Dobra, ja bym tu sobie przeczekał, będę miał sobie populację do wzięcia. Kupię sobie ciebie, żebyś tylko ważki wziął po prostu dla mnie. Nie, i trzeba będzie, i tak tu muszę popłynąć. Dobra, weź sobie ważki, weź tutaj. Wymienię na razie sobie kamień. Tej armii na już. I w sumie mogę iść sobie po tą armię teraz. No. <clears throat> A, wiem. A nie, ty weź sobie ten kamień, drewno sobie będę tobą popłynąć, poodkrywać, pozbierać co nieco. Wyruszaj tam. Tu jest surków dla ciebie. Dla tutaj. No bo bym ruszył po was. Ja widziałem. Tylko pokradzienie zamki będzie tchórzy.
No tak, przecież gildii nie mam. No i teraz możesz iść pływać. Was to nie chcę rozwalić. No przynajmniej nie głównym. Może tobą. Ale to tam może kiedyś. Bo złym bym ruszył. No właśnie. A, tak, zapomniałem złączyć was. Tak, wiem, że jest ustawienie. A spokojnie się z tym poradzi. Ty musisz odlecieć. Od tu. No to niestety muszę z tobą zaatakować, bo znowu źle podleciałem ważku. Czyli tym będę musiał odlecieć po prostu i odejść. A, w sumie nie muszę. Tak, wiem. Nie ma tchórzostwa robienia. Ty poważki. A, no to oddasz mi. Aha, tych wziął przy okazji i zupgrade'ował. No. Ty tutaj idziesz. No i dobra, i mam to poupgrade'owanych. I super. Ty oddasz teraz i to. I w sumie mógłbym jeszcze was wziąć. Wiem, że ja reptylii potraciłem przez tego tchórza. A ty sobie płyń. Ty idź tam.
Tak, wiem, ten tchórz tutaj gdzieś sobie pływa. A, tu, ale to nie będzie problemem, żeby wygrać. To czy ja dam radę? Z tymi bazyliszkami dalej się obawiam. Normalnie bym dał radę, gdyby nie było, byłoby takim tchórzem, żeby walczyłby sprawiedliwie. A, nie tu. No tak, zapomniałem, tym zamkiem jest tak. No jak to szybciej muszę to wziąć. No to sobie odzyskam, claim też będę mógł sobie odzyskać. No właśnie. Dobra, to weź płyń. <clears throat> Tu jest takie ustawienie, żeby nie móc wypłynąć. Dobra. No tu jakimiś cieniasami pływa sobie. No tych bym mógł w sumie brać już. <clears throat> No. Dobra, mam wzięte. Tak, wiem. Kolejnym tchórzem tu płynie. Aha. I muszę wracać. To zajebiście, nie ma co. No, jak jest taki pojebany, to ja muszę wracać od razu. Nie wiem, czy nie trzeba będzie tego wczytać, bo ten tchórz na pewno pójdzie prosto po zamek, żebym tylko armii nie miał. A tak to bym mógł sobie ten nawet tutaj wypłynąć sobie zrobić zamek. Spróbuję tego mojego namiotu. No, on do jakichś cieniasów sobie zostawił jakiś walnica armii. Armię. Aha, to jeszcze jakiś postowiec jest. Tak, czyli muszę znowu wyjść i oddać mu armię. Weź sobie tą całą armię. Ja muszę coś tu zostawić, żeby go osłabiło. O co nieco.
Tak, wiem, że on przychodzi mnie okraść i będzie wszystko rozwalał. Bo nie może zamku za darmo ukraść. No on jest tu i jest tym walniętym pajacem. Bo nie wiem, czy ja dam radę z nim, możliwe, że jeszcze nie. Albo możliwe, że dam radę, ale on po prostu jest debilem. Aha. <clears throat> No, będzie problem. No ja mogę nie dać rady z nim. On co prawda ma mniej ataku i obrony, ale to ma sporą armię. Najpierw zacznijmy od tego. Tych ma od chuja. Nagle teraz coś pomaga. Dobra, czempionem mi sięgnie, ale znajdź tylko będzie ustawienie na uleczenie, żeby tylko się przyjebać nie do łuczników. A, modlitwę zna. I ustawienie jest. I budowanie myślenia. I to się prosi jeszcze o wczytanie. Permanentne. Ja i oczywiście ustawienie na rozproszenie, żeby się przyjechać do łucznika, jak kuźwa szmata bezhonorowa. No to ja wczytuję, ja nie wygram tego z zbyt wielkim jebanym ustawieniem to jest. No wiecie, że ta walka się nie liczy, skoro ma ustawienie na dodatkowy ruch i ma jebane uleczenie. Czyli będę musiał wziąć sobie, przewieźć stąd dwie populacje aż. Ale nie mogę iść normalnie swoim głównym hero. I na przykład tobie muszę iść po to. W sumie mogłem tobie dać te budki. A w sumie mam dwa, no to trzeba wczytać jeszcze raz.
Weź te budki. To, to. No i dobra, i ty teraz ruszaj po te A, wtedy jest dwie populacje dla mnie, ja będę musiał tutaj sobie przesiedzieć. A ty i tak mi nic tu nie pomożesz, bo te czary są do dupy. No można sobie iść w sumie tam. A, ważek nie wziąłem. <clears throat> Tak, wiem, tylko że będzie ścigał mi tylko słabsze armię. Tym pajacem walniętym. Wiem, że jeżeli on sobie ma nagle znajdowanie drogi na jakimś mistrzowskim poziomie. To ty musi tam sobie płynąć. Albo nie, weź tu sobie płyń. Ja wiem, będzie tu mi kradł surowce. No nie, tak to tchórz idzie do podziem. Bo jest zbyt zjebnięty. Ja, to nic nie da rady zrobić, ale tym walniętym tchórzem da. Komu? No to jest useless. A pewnie miał zbyt wielkie ustawienie. Po prostu tu. No i ty sobie tam płyń najpierw. Odzyskasz mi zamki i te klejnoty. A ty tu sobie przysiedź na dupie i oddasz mi dwie populacje. Ja sobie stąd wezmę populację. <clears throat> No właśnie. Tak, wiem, że przychodzi mi okrada. To jest zbyt wielkie ustawienie. Weź sobie to, to. I po drodze sobie weźmiesz ważki. No i dobra, i możesz tam iść. A. No i dobra. Ja tu za tobą za chwilę wypłynę. Ty idź sobie płynąć. Ty sobie idź tu. No i dobra. I mam tu zwiększoną armię. Tu jest ten tchórz. Tutaj ten useless. Pajac. Aha.
<clears throat> No ale nie myśl. No dobra, nie wiadomo wszystkich. No to dobra, to sobie pójdź tam. W innym kierunku. A i odblokował sobie dostęp. <clears throat> I czym ty tu płyniesz? No, to ten pojeb. Air Shark. No tak, się tego pojebam, bo muszę jeszcze zajebać, ale nie mam pojęcia jak. No to